Dobra, już jestem, zapisałem stan gry. Możemy atakować to miasto. No, za wiele tutaj jednostek nie ma. Poradzimy sobie. Balista niech otwiera ogień. I może by tak... Tutaj... Ile się nie poruszą? No, poruszyli się. Otworzyli bramę? Co? To wyjdźmy im naprzeciw. Dobrze, teraz Izabela będzie miała ruch po tym chłopie. Ośmiu, ośmiu, pięciu. To ośmiu poproszę. Dziękuję. Izabela zadaje takie duże obrażenia, ponieważ już mamy chyba maksymalny level postaci. To jest naprawdę fajne. Można szybko się rozprawić z wrogiem. I przy okazji pomaga to w tym, że bohater się ingeruje w walkę. No, gryf słabe pikowanie jak zwykle. Dzięki, dzięki. Tylko pięciu? No, tutaj już o wiele lepiej. Muszę rekrutować kawalerzystów, to jest najsilniejsza jednostka. W sumie jakby... Chociaż nie, no nie ma sensu kupować samych kawalerzystów. Mógłbym wycofać gryfy. No, jak przykro. A, przed bramę nie wejdziemy. Aj, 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 już nie mamy gryfów. Muszę jakoś się tam dostać. Ten chłop blokuje mi wejście dla kawalerzysty. Księgę czarów muszę skorzystać z niej po prostu, bo nie widzę sensu już z takiej walki bezpośredniej. Ostatnio zainwestowałem trochę w magię mroku, więc może te czary będą potężniejsze. No, no i kawalerzysta się rozprawia jak zwykle. Konwencjonalnymi środkami.
Szlag by trafił demony, które niszczą wszystko, na co się natkną. Nawet wieżę, w której zgromadzona jest cenna wiedza magiczna. Nie mam innego wyboru, jak odbudować ją od fundamentów.
<gasps> To przerażające. Wygląda bardziej jak wieża nekromanty. Ulepsz gildię magów. No dobrze. Więc trzeba ulepszyć gildię magów. Cytadela. Wieża gryfów, plac ćwiczeń, stajnie, klasztor. Gildia magów poziomu. Brakuje nam jednej rtęci. Skorzystamy z targowiska. No, proszę bardzo. Chcesz i masz. Nauczmy się jakiegoś czaru. Pierwszego kręgu. Czar drugiego kręgu, jak mogę ich nauczyć? Ja już ich pozyskałem, czy nie? Hmm. O! Cel zrealizowany. Chyba muszę jeszcze bardziej ulepszyć. O, czary poznane, fajnie. Nie wiem, czy wyjść tam. Zwiększę dochody póki co. Nie wiem, co się będzie szykowało, więc... Trzy rtęci i trzy siarki. Znaczy jedna siarka i trzy rtęci. Ojej. Chociaż wiem, że tutaj jest y, cennym surowcem drewno. Więc... Ale drewno też się przyda. Ajajaj. Trzeba trochę natrzepać kasiorki. Dobra. Mamy gildię magów czwartego poziomu. Ładnie. Klasztor kapłani. Muszę mieć ten klasztor. Brakuje mi dwa, dwie rtęci, pięć kamienia. Kamień może teraz kupię. Od razu. Dwa. Raz, dwa, trzy, cztery.
Poczekamy. Mm, chciałem poczekać.
Nauczyłam się takich cudownych rzeczy. Czas zniszczyć demony.
Wow!
Niech światło Elrata kieruje moją ręką.
Co za cudowne rzeczy. Magia mroku, goddamn. Nauczyłem się takich cudownych rzeczy. Więcej, więcej chcę kapłanów. Dwa siarki mi brakuje. Dwa. Tak. Katedra. Poczekamy, poczekamy. Hajs się musi zgadzać. Kto, kto mi zabroni? Kto? Tylko czego potrzebuję? pięć, trzy, trzy, okej. Okay. pięć, trzy. Tego również trzy poproszę. Proszę bardzo, dziękuję. Yeah, inkwizytorzy. Aj, karamba, karamba. Łoimy, łoimy tutaj pieniążki, bo trzeba kupić inkwizytorów. Chyba bardzo dobrą jednostkę, z tego co pamiętam. sto czterdzieści chłopów. Nie pogardzę. Nie wiem, mogę awansować kogoś? Jeszcze chyba nie. Teraz chyba tak. No nie, jednak nie. Tydzień Minotaura. Ja bym inkwizytorami pogardził. Wow. Ładnie. Dobra, zapiszmy stan gry i wyjdźmy na przeciw Alaronowi. O. Tak bardzo szkoda.
Patrz! Most też zniszczony. I co teraz?
Niedaleko stąd żyje wieszcz. Rada ślepego brata, sługi Aszy, byłaby cenna.
Wieszcz? Oni mówią zagadkami i połówkami zdań. Wysyłają na poszukiwania mrzonek. Nie mamy na to czasu.
Możemy albo zrobić jak mówię, albo siedzieć tu i czekać, aż zwiadowcy znajdą inną drogę.
Nie mogę siedzieć z założonymi rękami. Dobrze, Beatrice. Chodźmy odszukać tego twojego wieszcza.
A nie chcę może żadnych i co? Naprawdę chcą ze mną walczyć? Dlaczego? Dużo ich. Nie powiem, że nie. <coughs> A, mogę użyć magii, no tak. Oj. Chłopi chyba, chyba idą na śmierć. Albo i nie. Magia, boska siła, wytrzymałość, przyspieszenie. Mm, to już lepiej, żeby zaatakował. No i to lubię, inkwizytorzy. Jednostka zasięgowa o dużej mocy. No i proszę bardzo. Straciłem chyba jedenastu chłopów. trzynastu. Ale opłacało się. Chata jasnowidza. Chyba tutaj. Dokładnie.
Buty lewitacji? Leżące w krypcie pełnej potępionych dusz, których spokój trzeba zakłócić? O, to nie będzie.
No tak. A gdzie to jest? Znajdź buty lewitacji. Mapa. No gdzie one mogą być, te buty lewitacji? A, to tutaj. Kostucha. Demyt. dziesięć kamienia potrzebuję. sześć, abym mógł. No z kostuchą nie będzie tak łatwo. Lepiej zapisać. Dobra. <coughs> Na razie będziemy się bronić, zobaczymy. Aby jednego, naprawdę. Dwóch maksymalnie. Trzeba z czegoś skorzystać. Spowolnienie. Wytrzymałość. Błyskawica. Cierpienie. To będzie dobre. Lepszy jeden niż nic. Pięciu. Not bad.
No, bez kontrataku może być. Jeden. Cóż to jest? Aha, to jest ten grad strzał. Ehe, tam. Teraz możemy się bawić. Siedem tam. Wow, chłopi to skończyli. Wow, wow, wow. Nice, nice, nice. Idźmy do podziemi. Uuu, karamba. No, no, a tam chyba Lord Wampirzy. Zostawiamy, nie ma sensu z nimi walczyć. Nie! Arcylisz, naprawdę. A, to tędy. What the hell? Pięć kościanych smoków. Tutaj mamy wampirzy. No nie wierzę w to, co widzę. Jesteśmy osaczeni i to tak porządnie. Spróbujemy ich pokonać. Bronimy się, to jest... To będzie ciężka walka. Dobra. Kiedy on teraz jest podatny na obrażenia, możemy go obijać. sześć do dziewięciu. Oby żeby nam nie zlikwidował kawalerzystów. O, nic takiego. Czterech, no i bardzo ładnie. O, regenerują sobie zdrowie. Łucznicy! W kłopotach, niestety. No temy! Nie będziemy się tak bawić. Co to łaska? O, to będzie dobre.
Trzeba się wycofać. Przecież nie będziemy się z nimi tutaj bić. No nie wierzę w to, co widzę. Trzeba ich szybko wyeliminować. Jednego aby? O, no i bardzo dobrze. Z tym panem się już żegnamy. Z tym być może też. Nie, jednak nie. Czterech ich zostanie. No to już jest koniec. Dokładnie tak. Mamy to. Jest coraz ciężej. Mistrz, mistrz klątw. Cóż tam jest zrujnowana zwierzę. Co? Chyba nie mogę rekrutować tych jednostek. Tarcza kryształowego lodu. To będzie przydatny element w naszym ekwipunku. Złotko. I teraz udamy się na kościanego smoka. Oj, oj, oj. Będzie ciężko. Może by tak coś w mieście zbudować? Stajnie. Dobra, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Na razie będziemy się bronić. Spowolnienie. <coughs> O, fuck. No nie wierzę w to, co widzę. To jest najpotężniejsza jednostka, nie mam żadnego archanioła. O, może teraz się coś uda? Musimy już atakować. Jest. No, not bad. Nie ma kontrataku, więc warto próbować. Jednego. O, tu to jest wrażliwość błyskawica.
Może się coś uda. No nie, no. No, podwójny. I chyba teraz to zakończymy. Tak, dokładnie tak. Ciężko jest, nie powiem, że nie, bo jest ciężko. No ale taką armią pokonać smoka to nie lada wyczyn. Tancerz wojny. Zostawiamy ich. Minotaur, jeździec. Zakon paladynów. No, jeszcze nie mogę. Tak. Minotaur. Z Minotaurami raczej sobie powinienem poradzić. Tutaj, cóż to jest krypta? A to? Nie wiem, czy jest sens osłabiać siebie, jeśli oni będą chcieli walczyć, to po prostu tam nie... Nie będę atakował. Dobra, to wczytam save. Nie, jednak nie, nie. A, tutaj jest. No nie. Dobra, no to po prostu walczymy. Co? Mogli uciekać. No i po kłopocie. Pamiętam, że mroczne elfy mają bardzo fajne, e, fajne jednostki walczące wręcz, na przykład krwawe dziewice. To jest to. I smoki. Chyba. Oni mają smoki, czy... Właśnie nie jestem pewny, czy oni mają smoki. Ale jednostki są naprawdę mega. Tydzień diabła. A hell. Jak tam miasteczko? O, mogę wybudować nawet fajnie. Dobra, save. I zobaczymy, jak to się potoczy.
Czy ich będzie dużo, mnie ciekawi. What? Bardzo dużo! Damn it. Muszę się skupiać na arcyliszu. Znaczy lisz, ale mogę zrobić swoje. Oj, oj, oj. I to będzie boleć. No właśnie. To możemy przegrać już. Hmm. Dobra. Mogłem się trochę zabezpieczyć, no. Co? sto trzydzieści jeden? No nie wierzę. Ty gnido. Dwóch? Nie, jeden. To ze szczęściem. Dwudziestu jeden, co? Kostucha! Duży atak, duży. Hmm. Dobra, jazda z tego kawalerzystą. No nie, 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 zostaw go, zostaw go. Fuck. Jesteśmy na przegranej póki co. W kupie siła. No nie.
Czego ten, ten inkwizytor ma tak mało tur? Pudło i kontra jeszcze. Pięknie. O nie, nie, nie. No, nie wierzę w to, co widzę. Tylko on może to wygrać. Nie, no nie wygra tego. Jemu też skończyły się strzały. Nie, no nic tutaj nie ugramy. Dobra. Ja kończę ten odcinek, wracam do zamku, rekrutuję więcej armii i tak to będzie wyglądało. Także widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć.